Wszystkie główne elementy sterujące pojazdem znajdują się na kierownicy wielofunkcyjnej. Lewy zespół przycisków zawiera elementy wspomagania jazdy. Użyj tego przycisku, aby włączyć lub wyłączyć ogranicznik prędkości. Naciśnij ten przełącznik, aby włączyć lub wyłączyć regulator prędkości lub adaptacyjny tempomat.
Naciśnij ten przycisk, aby ustawić dystans podążania. Oraz ten przycisk, aby włączyć funkcję rozpoznawanie znaków.
Przełącznik oznaczony literą O przełącza ogranicznik i regulator prędkości w tryb gotowości. Naciśnij ten przycisk w górę, aby zwiększyć maksymalną prędkość jazdy lub w dół, aby ją zmniejszyć. W prawym zespole przycisków na kierownicy można dostosować wyświetlacz tablicy wskaźników, zarządzać połączeniami telefonicznymi i dokonać przełączenia na wskazówki głosowe. Użyj przycisku Widok, aby wybrać tryb widoku na tablicy wskaźników. Naciśnij przycisk w górę lub w dół, aby wybrać informacje, które mają zostać wyświetlone. Jeżeli Twój telefon jest podłączony do pojazdu, naciśnij ten przycisk, aby odebrać lub zakończyć połączenie telefoniczne. Dotknij tego przycisku, aby włączyć wskazówki głosowe w systemie multimediów OpenR Link. Długie naciśnięcie tego przełącznika wyłącza wskazówki głosowe na telefonie. Użyj przycisku z gwiazdką, aby włączyć ulubioną funkcję. Naciśnij i przytrzymaj go, aby zmienić konfigurację ulubionej funkcji. Na centralnym ekranie pojawi się menu konfiguracji. Możesz teraz wybrać funkcję ogrzewania, cykl oczyszczania powietrza, asystenta parkowania lub funkcję masażu. Po zapisie wybrana funkcja włączy się po naciśnięciu przycisku Ulubione. Ten przycisk służy do zmiany trybu MultiSense.
Naciśnij i przytrzymaj, aby przejść do konfiguracji aktualnego trybu MultiSense na ekranie multimediów OpenR Link.
Za kierownicą znajdują się łopatki, których działanie zależy od typu napędu pojazdu. W pojazdach wyposażonych w silnik spalinowy łopatki umożliwiają ręczną zmianę biegów. Podczas jazdy w położeniu D łopatki umożliwiają ręczną zmianę biegów. Naciśnięcie jednej z dwóch łopatek powoduje aktywację tymczasowego trybu ręcznego. Tryb jazdy i włączony bieg wyświetlają się na tablicy wskaźników, ale skrzynia biegów automatycznie powróci w tryb automatyczny, gdy włączone przełożenie nie będzie już optymalne. Naciśnięcie i przytrzymanie jednej z dwóch łopatek powoduje aktywację stałego trybu ręcznego. Aby powrócić do trybu automatycznego, naciśnij i przytrzymaj prawą łopatkę lub przestaw dźwignię zmiany biegów o jeden lub dwa ząbki w dół. W każdym przypadku naciśnięcie lewej łopatki powoduje zmianę biegu na niższy, a naciśnięcie prawej łopatki zmianę biegu na wyższy. W pojazdach wyposażonych w silnik hybrydowy łopatki umożliwiają dostosowanie siły hamowania z odzyskiem energii.
Układ odzyskiwania energii podczas hamowania odzyskuje energię kinetyczną i zamienia ją w energię elektryczną, która jest następnie magazynowana w akumulatorze trakcyjnym.
W praktyce po zdjęciu nogi z pedału przyspieszenia lub naciśnięciu pedału hamulca koła napędzają silnik elektryczny, generując prąd elektryczny doładowujący akumulator napędowy.
Hamowanie z odzyskiem energii zwiększa efektywność i zasięg jazdy, jednocześnie redukując zużycie hamulców. Pojazd posiada cztery poziomy hamowania z odzyskiem energii. Gdy dźwignia biegów znajduje się na pozycji D, naciśnij łopatkę po lewej stronie, aby zwiększyć poziom odzysku energii podczas hamowania. Naciśnij łopatkę po prawej stronie, aby zredukować ten poziom. Ikona na tablicy wskaźników wskazuje aktualny poziom hamowania. Na poziomie zero hamowanie silnikiem nie występuje. Jazda jest płynna, pojazd zachowuje swoją prędkość po zwolnieniu pedału przyspieszenia. Poziom ten zapewnia doskonały komfort podczas jazdy na autostradzie. Na poziomie pierwszym występuje niewielki efekt hamowania silnikiem. Prędkość pojazdu nieznacznie spada po zwolnieniu pedału przyspieszenia. Na poziomie drugim występuje średni efekt hamowania silnikiem. Prędkość pojazdu spada po zwolnieniu pedału przyspieszenia.
Na poziomie trzecim występuje wyraźny efekt hamowania silnikiem. Możesz prowadzić pojazd w dużej mierze przy wykorzystaniu tylko jednego pedału. Nie ma konieczności wciskania pedału hamulca z wyjątkiem pełnego zatrzymania lub hamowania awaryjnego. Ten tryb jazdy jest przydatny szczególnie w obszarach zabudowanych z dużą liczbą cykli zatrzymywania i ruszania. Dźwignia biegów e-shifter jest umieszczona za kierownicą. Jej przełożenia to R, reverse, bieg wsteczny, D, drive, jazda i N, neutral oraz przycisk boczny do włączania trybu P, parkowanie. Przesuń dźwignię biegów o dwa stopnie do góry lub w dół, aby włączyć żądany bieg, a następnie zwolnij dźwignię. Wróci wtedy na swoją pozycję. Włączona pozycja jest wyświetlona na desce rozdzielczej. Aby przełączyć z jednej pozycji na drugą, należy wcisnąć pedał hamulca. Jeżeli pedał hamulca nie jest wciśnięty, słychać sygnał akustyczny i aktualna pozycja miga na tablicy wskaźników wraz z komunikatem naciśnij pedał hamulca. Hamulec parkingowy włącza się automatycznie po zgaszeniu silnika, odpięciu pasów bezpieczeństwa przez kierowcę lub otwarciu drzwi po stronie kierowcy, gdy pojazd stoi w miejscu. Naciśnij ten przycisk, aby włączyć ręcznie położenie P przy zatrzymanym pojeździe i pracującym silniku lub włączonym napędzie. Aby wyłączyć położenie P, naciśnij pedał hamulca i przesuń dźwignię biegów do góry lub w dół zgodnie z żądaną pozycją. Jeżeli pedał hamulca nie jest wciśnięty, na tablicy wskaźników widnieje komunikat wciśnij pedał hamulca i zapala się lampka kontrolna. Naciskając przycisk na ekranie można ponadto sterować ogrzewaniem kierownicy. Funkcja wyłącza się automatycznie po upływie około trzydziestu minut. Aby wyłączyć ją ręcznie, naciśnij ponownie ten przycisk.